Poranek z siarczystym mrozem, nawet minus 20 stopni. Tyle pojawiło się na termometrach w Jeleniej Górze. Karolina Filipkowska, witam i zapraszam na najnowsze informacje. A w tych prognozach zima w dalszym ciągu nie odpuszcza. Mimo że nasz kraj jest w polu oddziaływania układu wysokiego ciśnienia, najwięcej przejaśnień, rozpogodzeń dziś w zachodniej części Polski, miejscami będzie wręcz słonecznie. To okoliczny front atmosferyczny będzie podrzucać nam chmury. To głównie południowo-wschodnia, wschodnia część kraju. Tu śniegu będzie przybywać. Najbardziej intensywne opady na Lubelszczyźnie, w Małopolsce, no i także na Podkarpaciu tego śniegu sypnie całkiem sporo. Najcieplej w rejonie Kołobrzegu minus 3 stopnie, na barometrach w Warszawie 999 hektopaskali. Noc w wielu miejscach z dwucyfrowym mrozem, najchłodniej w Zakopanem minus 15 stopni. No i taka aura, którą mieliśmy w trakcie dnia, przeważnie utrzyma się na zachodzie. Sporo przejaśnień, rozpogodzeń, poza tym głównie południowo-wschodnia, wschodnia część kraju z opadami śniegu. Kolejny dzień ze zmiennym zachmurzeniem i opadami śniegu. To ziemia lubuska, Dolny Śląsk, także Podlasie, Lubelszczyzna. Tu białego puchu będzie przybywać. W dalszym ciągu w całym kraju temperatura na minusie, nawet rzędu minus 8, minus 9 stopni w tym najcieplejszym momencie dnia. Na barometrach w Warszawie 991 hektopaskali. Czy to koniec zimowego ataku? Absolutnie nie. Sobota z temperaturą nawet rzędu minus 10 stopni, tylko na zachodzie brak opadów śniegu. Niedziela.